Kochane przedszkolaki, zobaczcie, mamy tutaj super nowe zabawki. Czy może one Wam coś przypominają? Zobaczcie, z rzeczy, które są już niepotrzebne i nadają się już do wyrzucenia, można zrobić coś fajnego, nową zabawkę, niepowtarzalną. My tutaj mamy takie propozycje. Czy poznajecie, kto to taki? Tak, to pszczółka. A tutaj rakieta. Uuu, lecimy rakietą. I motylek z pięknymi, kolorowymi skrzydłami. Te zabawki zostały zrobione przede wszystkim z rolek po papierze toaletowym. Takich zwykłych rolek. Do tego o, oczywiście potrzebny jest też y, papier kolorowy, y, tu mamy folię aluminiową i inne fajne rzeczy, które znajdziecie w domu. Mam też coś takiego. Zobaczcie, ma oczy i na nas patrzy i ma takie fajne uszy. A na dodatek się kręci, bo to jest bączek. Bączek zrobiony z płyty, ze starej płyty C D, która już nie jest potrzebna. Ale możemy też zrobić sobie instrument. Słyszycie, jak nam gra? Tutaj y, nasz instrument został zrobiony z pudełka po czekoladkach. Do środka wrzucone są chyba guziki. Możemy stworzyć własną orkiestrę. I jeszcze tutaj mam dwóch takich szanownych panów z butelek plastikowych. To jest jakiś pan, który ma ze słomek ręce i y, piękny kapelusz z zakrętek. Nóżki też ma z zakrętek. I pingwin. Pingwinek, którego brzuszek został wypełniony watą, żeby był bardziej do pingwina podobny. Podobają Wam się te zabawki? A Wam, kochani, podobają się te zabawki? No właśnie, my tutaj mamy mnóstwo różnych rzeczy, które mogą nam posłużyć właśnie do wykonania takich super zabawek, a nawet jeszcze fajniejszych. Yy, mamy metalowe puszki po napojach, mamy opakowania po bombonierkach, zakrętki, folię aluminiową. Yy, widzicie? To jest to jajeczko ze środka z jajka niespodzianki. Albo taki pojemniczek, w którym w środku była zabawka, no i teraz właściwie do czego jest potrzebny? Niby do niczego, ale coś można z niego zrobić fajnego. I właśnie rolki po papierze toaletowym i po ręcznikach. I oczywiście butelki plastikowe, kubeczek, sztućce plastikowe, łyżeczki, widelec. No i trzeba to przecież czymś pięknie ozdobić. Więc mamy bibułę, kolorowe papiery. No i do wykonania, jak zwykle, potrzebny będzie nam klej i nożyczki.
Kochani, Wy sobie teraz wybierzcie jakieś rzeczy, z których chcielibyście wykonać nową zabawkę. Mm. Zastanówcie się, Sandra, Mania, Ignaś. Proszę, śmiało. <laughs> Dzieci tutaj wybierają, zaraz coś będziemy tworzyć super. Może butelka? A Was, kochani, zapraszamy do konkursu, do konkursu ekologicznego, który dostał tytuł Ekozabawki dla małych i dużych. Serdecznie Was zapraszamy. Dla każdego uczestnika przewidziane są nagrody. Czekamy na zdjęcia Waszych prac i widzimy się już w poniedziałek. Do zobaczenia. Pa!